Pierwsze zarządzenia w sprawie sadzenia drzew w Prusach wydał król Fryderyk Wilhelm pierwszy. Zasadnicze znaczenie miał edykt wydany w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku przez jego następcę, króla Fryderyka drugiego Wielkiego, który regulował sprawy sadzenia i pielęgnacji alej przydrożnych. Z czasem drzewa przydrożne stały się nieodłącznym elementem warmińskiego pejzażu. Dziś te aleje budzą wiele kontrowersji, mają tyluż przeciwników, co zwolenników. Jedni mówią o konieczności ich wycinania ze względu bezpieczeństwa, drudzy o unikatowym krajobrazie kulturowym Warmii, który musimy zachować. Jest jeszcze jeden aspekt tej sprawy, pomijany nieco w dyskusjach, a niezwykle ważny ze względów praktycznych. Otóż drogi te są zwykle wiekowe, w złym stanie technicznym i wymagają remontów. Żeby je wyremontować, trzeba sięgnąć po pieniądze unijne. A żeby sięgnąć po pieniądze unijne, trzeba spełnić określone wymogi.
Zarówno kwestia bezpieczeństwa i, i potencjalnych, potencjalnych problemów, jakie są związane z funkcjonowaniem drzew w pasie drogowym, jak i kwestia krajobrazowa to są rzeczy ważne, ale rzeczywiście w tej chwili, szczególnie jeśli mówimy w tej chwili o ten okres programowania, w którym Polska po raz pewnie pierwszy i jedyny ma szansę na znaczące pieniądze na remonty dróg, ważne jest, w jaki sposób możemy się przygotować do pobrania, do, do absorpcji tych pieniędzy. Otóż rzeczywiście, jeśli przystępujemy do remontu drogi powiatowej, to remont ten musi być zrobiony ze standardami, zgodnie ze standardami, których wymaga prawo polskie. W praktyce wymaga, w praktyce znaczy to tyle, że jeśli nie ma żadnych przepisów lokalnych, to stosuje się rozporządzenia mówiące o tym, co w pasie drogowym może, a co nie może być. Czyli jeśli przystępujemy do remontu drogi czy Alei Warmińskiej, która jest stosunkowo wąska i ma te drzewa w, w, na poboczu, to powinniśmy jednak wyprostować wszystkie zakręty, zmienić szerokość pasa drogowego, usunąć wszystkie obiekty z pasa drogowego w odpowiednich, w odpowiedniej szerokości, w praktyce zrobić z tej drogi drogę, która jest być może drogą na Mazowszu normalną, ale zupełnie nie, niezwykłą, jeśli chodzi o krajobraz warmińsko-mazurski.
W Olsztyńskim Starostwie Powiatowym wymyślono sposób na to, by sprostać wszystkim wymaganiom. Partnerem w realizacji pomysłu stała się gmina Gietrzwałd.
Chcemy, żeby lokalne przepisy mówiły o sposobie utrzymywania zieleni w pasie drogowym drogi warmińskiej i żeby był to przepis w randze miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Jeśli tak będzie, to te, te przepisy mają pierwszeństwo przed przepisami ogólnymi. Zatem ubiegając się o pieniądze europejskie i mając takie ograniczenia, jakie są w miejscowym planie zapisane, zatem, że istnieje aleja, istnieje, trzeba ją w odpowiedni sposób konserwować i remonty drogi muszą uwzględniać fakt istnienia zieleni w pasie drogowym, pozwala nam skonstruować takie plany remontów czy plany przebudowy, które zgodne są z polskim prawem, właśnie z miejscowym planem zagospodarowania i w konsekwencji dają nam szansę na to, żeby skutecznie ubiegać się o pieniądze europejskie.
Park kulturowy na dwukilometrowym odcinku z Gietrzwałdu do Woryt to rozwiązanie pionierskie nie tylko w regionie, ale chyba i w całym kraju.
Próbujemy różne pionierskie tematy wykonywać, to co należy do samorządów. Między innymi kilka lat temu zorganizowaliśmy tak zwane referendum śmieciowe. Teraz, chcąc zachować walory krajobrazowe naszych dróg Z alejami przydrożnymi, postanowiliśmy właśnie ustalić, postanowiliśmy utworzyć kulturowy park na drodze powiatowej z Gietrzwałdu do Woryt.
Gietrzwałdzcy radni uchwalili utworzenie parku kulturowego na drodze Gietrzwałd-Woryty dwudziestego szóstego marca. Podjęli taką decyzję, bowiem są przekonani, że warmińskie aleje trzeba chronić.
Myślę, że przy zdrowym rozsądku i, i dobrych drogach oczywiście również wyasfaltowanych, także tych z drzewami, yy, można przy odpowiedniej prędkości pokonywać te drogi z przyjemnością.
Drogę Gietrzwałd-Woryty wybrano nie bez powodu.
Akurat ta droga, no jest Gietrzwałd, jest, są Woryty, akurat ta aleja już troszeczkę traci, yy, coraz mniej ma tych drzew, w związku z tym należałoby yy, tą drogę jakby priorytetowo, sondażowo rozpocząć te prace związane z parkiem kulturowym drogi powiatowej, krajobrazowej.
Podjęcie uchwały o ustanowieniu parku kulturowego to dopiero pierwszy krok.
Na najbliższej sesji robimy drugi krok, bo poprzednio na sesji było, była uchwała o utworzeniu parku krajobrazowego. Teraz jest kolejny krok, to znaczy o przystąpieniu do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego właśnie w pasie drogi powiatowej na tym odcinku z Gietrzwałdu do Woryt.
Przedsięwzięcie wbrew pozorom nie jest proste, to też gminni radni i urzędnicy postanowili oddać sprawę w ręce fachowców. I to wielu.
Już niedługo podpiszę umowę z urbanistą, który takowy plan będzie dla naszej gminy robił. Oczywiście współpracujemy także ze starostwem, bo to jest droga powiatowa, także z ochroną zabytków, ochroną przyrody. Także tu w tym wypadku wszystkie oczywiście służby muszą w tym wziąć udział i także nasi mieszkańcy.
Stworzenie parku kulturowego, a przede wszystkim utrzymanie go, wymaga niewątpliwie fachowej wiedzy, staranności i przede wszystkim pracy.
Muszą być tak zwane prace renowacyjne, czyli odnowienie nawet nasadzeń, prace pielęgnacyjne co do drzew istniejących. Także w tym planie, w tym projekcie będą uwzględnione wjazdy na pola. Oczywiście tam już sam wjazd na pola nie będzie asfaltowy, będzie oczywiście droga wyłożona asfaltem, natomiast wjazdy na pola będą z materiałów naturalnych, czyli wyobrażam sobie, że z kamienia. Na przykład nie będzie można też tablic informacyjnych, reklam tam, oprócz, oprócz tablic oczywiście związanych z drogą i bezpieczeństwem drogi, a także mogą być ewentualnie tablice związane bezpośrednio z parkiem kulturowym. Innych tablic nie będzie.
Dawniej aleje uczytelniały przebieg dróg, ułatwiały podróżnym orientację w terenie, osłaniały przed palącym słońcem i zawiewającym śniegiem. Miały też oczywiście wymiar estetyczny. Warto i dziś, podróżując warmińskimi alejami, zdjąć nogę z gazu i poddać się ich urokowi i urodzie.